Cześć, witam na tym kanale. Na tym kanale nagram, jak otwieram paczki. Mam 6 paczek do otwarcia, no i ulepszanie zawodników. No i przechodzimy najpierw do otwierania paczek. Zobaczymy, co możemy dzisiaj wygrać. Mamy 6 paczek. Najpierw sobie otworzymy te paczki. No to otwieramy. Zobaczymy, co wygramy. I mamy... No... Najlepiej go sprzedać, bo aż taki dobry to nie jest. No i zobaczymy jeszcze co. I... Aj! No prawie czarna piłka prawie by była. Dużo nie brakowało. No ale to nic, może teraz się uda. Zobaczymy, czy teraz się uda. I wszystkie złote. Nie jest źle. Sergio Roberto. Sergio Roberto, nie wiem, czy go zostawić. No, nie wiem, ale sprzedamy go. Sprzedamy go. Jakbym miał 80, to bym zostawił, ale tak, 70. Dobra, teraz przechodzimy do takich piłek. Może tu wygramy coś. I Gomez. Dobrzy dosyć są, ale trochę słabi są. Nie chcę takich słabych. Aż takich słabych to nie mają być. Może teraz? Zobaczymy. I teraz Rojo. No Rojo też sprzedamy. O, już mamy 14 tysięcy. I teraz ostatnia paczka. Ostatnia paczka. Zobaczymy, coś trafimy. 74 zawodnik. Ricardo Goulart. Sprzedamy go.
Dobra. I teraz sobie otworzymy jeszcze jedną paczkę. I otworzymy sobie tą paczkę. 100% czarnych pieniędzy. Wow, Eriksen! I go zostawiamy. Eriksena zostawiamy sobie. Teraz przechodzimy do... Zobaczymy, co tutaj będzie. 500 zł pewnie. O. I teraz przechodzimy do ulepszania zawodników. Zobaczymy. Na pewno Dembele ulepszę. Na pewno Dembele ulepszę. Tak, żeby miał 90. Ale chyba nie będzie miał Dembele. No niestety nie będzie miał, ale... O, Eriksen 85 nie jest taki słaby. Zobaczymy, ile będzie miał. 87 będzie miał. Jakby miał więcej, tak 8,8 albo 8,9. To by było dobrze. No się okaże. Patrzymy, 90 ma. O, ma 90! Eriksen. Dobrze. No to weźmiemy sobie Messiego. Może będzie miał te 95. Nie, 84. No ale aż tak źle nie było. Dziękuję za obejrzenie. Na razie.